Chałupki to jest stara stacja, na którą właśnie chcemy dojechać. W prawo będziemy jechać.
W sumie to zawsze się tutaj zatrzymujemy, nie?
Tak, ale ja za każdym razem szukam y, tej stacji na mapie.
Wiem. No nigdy nie pamiętamy nazwy, nie?
Dzisiaj sobie ją zapisałam dopiero w Google, a nie wiem, ile razy już na niej byliśmy.
Ale...
Ale też różnie zjeżdżaliśmy na tą stację. Różnymi ścieżkami tutaj da się dojechać. Pamiętasz? Nieraz już jechaliśmy inaczej.
No dwiema chyba, no nie?
Czekaj, tutaj tak w lewo jakoś ostro.
Wiem, wiem. Tło.
Tak. To jest taki zakątek polsko-czeski, że mam wrażenie, że każda ulica to jest jedna polska, jedna czeska.
Zaraz będziemy tak, będziemy przejeżdżać przez Czechy, później będziemy znowu w Polsce jakoś, nie?
Tak.
Proszę Państwa, przejechaliśmy trzysta trzy kilometry. Zasięgu pokazuje nadal dziewięćset osiemdziesiąt kilometrów. Czyli nigdy tak oszczędnie tym samochodem chyba nie jechaliśmy. Aż tak.
No widzisz.
No i bardzo dobrze. Same Skody, ja pierdzielę. No dobra, pojechał jakiś inny.
Czechy, Czechy.
Dotankujemy polskiego paliwka na Orlenie.
Dotankujemy, ym, zjemy sobie coś i mam, no się zobaczy, posiedzimy sobie z tyłu, w relaksie chwilę.
Coś zjemy na pewno. No właśnie. A pokaż tam wszystkim, zobaczcie Państwo.
Jest opór miejsc.
Mamy tam normalny materac metr czterdzieści na dwa.
A tam cieplutko jest. E, tak, i to była bardzo dobra decyzja, bo to jest super wygodne spanie już w różnych, e, no już podczas różnych wyjazdów sprawdzaliśmy i, i bosko się to sprawdza.
Tak. Jak byliśmy we Włoszech, tak, i w tej Słowenii, to sprawdzało nam się też Webasto.
Sprawdzaliśmy i się sprawdza. Tak.
Wtedy nie wiedzieliśmy też, że to Webasto na pilota działa tylko czterdzieści tam parę minut, a potem system się odłączał.
Hmm. No ale jak się budziliśmy zmarznięci, to już wiedzieliśmy.
Odpalaliśmy samochód, no i tyle.
<laughs> Ale w ogóle to super wyjazd to był wtedy.
Tak. I to był jeszcze dokładnie tego roku COVID wybuchł.
No dosłownie miesiąc później.
Tak jakbyśmy z tym covidem wrócili do Polski, nie?
Tak, dlatego że z Włoch wróciliśmy, nawet się śmialiśmy, że była nawet mowa o tym, że właśnie pod koniec lutego, kiedy my tam byliśmy, to, to tam się już musiało dobrze rozkręcać wtedy, pamiętasz?
No tak. Aż się dziwię, że my wtedy nie nagrywaliśmy.
Um,
Zobacz, jakie były fajowe filmy.
nagrywaliśmy chyba, tylko nie tak w taki, nie, nie w taki, nie, nie, nie nagrywaliśmy.
No.
Nie, w czasie kowida zaczęliśmy.
Właśnie.
A wcześniej to, co nagrywaliśmy, to raczej to, co takie, co nam służyło jako rodzinie, tylko takie prywatne filmy.
No.
Um, no, a tamten wyjazd był naprawdę świetny, bo tak
Dobra. Świetnie. W Trieście pierwsza noc, pamiętasz? Nad wodą, później kawka pierwsza.
ciepło było. Mhm. I kombinowanie, co dalej robimy, gdzie jedziemy.
Spacer. Tak, Muggia później się trafiła.
E, Portoroż też było ekstra i tam był świetny, świetny nocleg też.
Portoroż, Słowenia. Mm. Wtedy sobie przywieźliśmy, pamiętam, parmez, parmigiano.
No, pyszne oliwy, sery, makarony, w ogóle wszystko.
No w ogóle tak. Oliwy, sery, makaron, tak. Tutaj w prawo, no nie?
Wszystko. Tak.
Minus cztery, proszę pani.
O, widzisz? Miało być w stronę ciepła, my jedziemy w stronę jakiegoś bieguna
Zimowego.
zimowego. Śnieg pada?
No, pruszy coś, tak. Chyba że to ta wilgoć tak zamarza. I takie ładne miasteczko będzie, nie?
Mhm.
I już wjeżdżamy. O, i zaraz zobaczymy, jak dotankuje. A nie, tylko on nie był na, dotankowany do pełna, jak wjeżdżaliśmy.
Mhm.
On mógł mieć coś.
Przejechane.
Tak.
To jest takie ładne miejsce, myślę. Ta restauracyjka tutaj ładnie wygląda. Za każdym razem, nie?
Darek, zapal.
Mhm. No.
Ej, Darku!
Słabo to, słabe podanie złożyłeś.
Chyba tak. Tego spryskiwacza to aż strach teraz używać. Tego nie sprawdziłem, no.
No ale ten samochód jest ru- ruszany zazwyczaj latem, więc wybaczone.
Miał dzisiaj nie jechać w ogóle. Już rozważaliśmy B M K.
Też miałoby to swoje plusy.
No. Nawet spore, ale jednak tu jest przyjemnie.
Czy przyjemniej to jest może złe słowo. No jest na, akurat na taką podróż, to na takie warunki, to, to ten samochód bardziej odpowiada. No nie?
No. Dobra, i przejeżdżamy i zaraz tam będzie po prawej stronie.
Po prawej, no. Ale głodna się zrobiłam teraz.
Jedzenia mamy.
No, na szczęście.
Do wyboru.
Mogłam jakieś talerze wziąć albo coś.
Mamy tutaj taki nisko talerz, taki ten, pokrywka.
Pomyślałam w ogóle. A no mamy, mamy.
sześć dziewiętnaście, proszę pani, no wygrywamy.
Nie wiem, nie, nie orientuję się kompletnie. Nie, nie wiem, jakie są, jakie są ceny gdzie indziej.
Jest taniej niż przy suszy.
To akurat może nie jest takie dziwne, nie? Bo przysucha to taka tranzytowa jest trochę, więc...
No, wcale nie jest to jakoś idealnie ten.
No.
Yy, wiesz co, później sobie tam zaparkujemy, nie? Czy tutaj?
Tak, no, no. Wiesz co, nie wiem, jak gdzie uważasz?
Milicja? Nie.
Ochrona chyba.
Zomo?
Co? Czy ja mam wysiadać? Po coś?
Nie, no na razie nie. To ja to biorę.
Proszę.
Przejmuję.
Ale to się ładnie świeci.
No.
Kimś.
Bardzo ładnie. No tu proszę Państwa osiemdziesiąt siedem tysięcy przejechane, ale to tylko Buda ma ten przebieg, bo silnik przy pięćdziesięciu kilku był wymieniony na nowy. Yy, dobra. To tankuję. Już to zamykam, poczekaj. Wow. Nie ma tutaj rękawic. Są dwie. Spokój mi tu.
Gdzie to śmietnik jest? Brać tą wodę? Wezmę jedną, taką jakąś małą, tak? Dobra. Nie chcesz iść do ubikacji albo coś? Dobra. Dobra. Okej. O, nawet się nie utytłała za bardzo.